Witam na kanale Fish Fossils. Dzisiaj będzie coś nowego, czyli łapanie ryb w Chorwacji. Materiał jest podzielony na 4 dni, no więc zaczynajmy. Dzień pierwszy. Po udaniu się na naszą miejscówkę i zarzuceniu wędek, naszą pierwszą rybką okazała się być ryba Sagurus. Kolejne zarzucenie i kolejna rybka, czyli strzępiel pisarz. Na dziś koniec łapania, bo po prostu nic więcej nie chciało brać. Dzień drugi. Udałem się na naszą ulubioną miejscówkę i zarzuceniu wędek udało nam się złapać rybkę o nazwie Sarpa. Dzień trzeci. Naszym pierwszym okazał się być ślizg prążkowaty, po czym mamy potężne branie, zacięcie i potężna ryba siedzi i spadła. No wtedy odechciało mi się łapać ryb. Dzień czwarty, czyli najlepszy. Mała rybka, wypuszczamy ją do wody i zjadła ryba. Ups, zdarza się. No i w końcu kolejne mocne branie, zacięcie i w końcu coś, czego szukaliśmy, czyli już troszkę większa ryba, ale to już wystarczyło, żeby spełnić cel tej wyprawy. No i to by było na tyle w tym filmie, więc do zobaczenia kiedyś na pewno, tak, kiedyś na pewno. No i pa. <laughs>